Cześć, witam Was bardzo serdecznie osiemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. E, zaczynamy naszą wtorkową analizę kryptowalut. Zaczniemy sobie oczywiście od Bitcoina, gdzie mamy oczywiście tutaj bardzo, e, fajny wzrost. E, za chwilę o nim pogadamy dokładnie. Później zobaczymy sobie jeszcze order booki od Maximusa, e, zobaczymy sobie wykresy ProCharts. E, no i nasze dzisiaj wejście z wczoraj, e, które pod wieczór robiłem wejście na COTI. E, tutaj na grupie patronów też to, e, dodałem tą informację. E, no i tutaj dosyć fajnie, e, nam ta pozycja zarobiła. COTI się całkowicie odkleiło od Bitcoina, e, i jak Bitcoin rósł, to COTI fajnie się odbiło od oporu. No i już przed chwilą jeszcze patrzyłem, to na dźwigni razy dwadzieścia było już ponad sto dziesięć procent, więc tam aktualnie stop loss kroczący. No i zobaczymy, ile nam da radę wyciągnąć. A wróćmy sobie teraz do Bitcoina. E, narzućmy sobie wszystkie nasze, e, tutaj linie. No i ja wczoraj o tym mówiłem, e, że jeżeli nie przebijemy tutaj tej czerwonej, e, linii, no to możemy spodziewać się odbicia do góry. Dlatego ja, będąc tutaj już w szorcie z trzydziestu tysięcy, e, dosyć fajnie na plus, e, zdecydowałem się założyć tutaj stop lossa, e, dlatego wyszedłem na lekki plus i zamknęło mi właśnie przy tej podbitce pozycję, z czego się akurat cieszę, bo znowu bym był około kilka tysięcy na minus, dlatego, e, będę próbował co prawda wchodzić w shorta, e, ale będę wyczekiwał jakiegoś fajnego momentu, e, ponieważ teraz może być też ciekawa sytuacja. E, aktualnie widzimy już trzecią świeczkę, która zaczyna nam tutaj lecieć w dół, ale niestety może być to tylko pułapka z tego względu, że może nam się tutaj odbić właśnie od trzydziestu tysięcy i polecieć nawet na trzydzieści jeden tysięcy sześćset, więc, e, bardzo prawdopodobne, że tutaj będzie chciała nam cena w najbliższym czasie, e, dolecieć. E, dlatego ja aktualnie będę tylko tutaj obserwował. E, już co prawda wyhaczyłem dwie fajne pozycje na dzisiaj, e, ale na Bitcoinie na razie nie zdecyduję się wejść, chyba że zrobi jakiś bardzo fajny techniczny ruch, czyli albo dolecimy tutaj do tego miejsca i zobaczymy, jak tutaj nam się cena zachowa, e, po pierwsze z tą strefą, po drugie z tą zieloną linią, na którą też bardzo fajnie tutaj cały czas cena reaguje. A po drugie, e, jest jeszcze oczywiście, e, możliwy long przy dobrym zjeździe albo do tej czerwonej linii bądź żółtej, tylko muszę zobaczyć, że tu faktycznie będzie dosyć fajnie wybraniana ta pozycja, więc aktualnie ciężko jest określić, w którą stronę będę chciał wchodzić. Na pewno jeżeli gdzieś będę chciał wejść, od razu wrzucę to na Discorda do nas, ale na razie czekam i patrzę, co się może dziać i jestem ciekawy, jak tutaj alty będą się zachowywały. No bo może warto zerknąć na dominację, która pomału tutaj odbija się właśnie od tych niecałych czterdziestu siedmiu procent, więc raz mieliśmy odbicie, drugi raz i poszliśmy w górę. No więc tutaj też może być fajna sytuacja. Więc aktualnie jestem ciekawy, co tutaj się wydarzy. No warto zobaczyć, że ta świeczka tutaj z godziny czternastej no zatrzymała się właśnie tuż przed tym dosyć bardziej psychologicznym poziomem na trzydzieści tysięcy pięćset, więc aktualnie tutaj zlecenia były, tutaj było widać to na orderbookach. No i teraz może zerknijmy sobie na te orderbooki. Widzimy, od razu nam się rzucają takie ściany, po pierwsze zakupowe. Pierwsza troszkę mniejsza właśnie na trzydzieści tysięcy, ale większa jest tutaj poniżej trzydziestu tysięcy na dwadzieścia dziewięć tysięcy dziewięćset, więc tutaj e, widać, że kupujący myślą właśnie, że cena spróbuje mocniej tutaj zanurkować jeszcze w dół, żeby wtedy dopiero odpaliły się zakupy. No i po drugiej stronie, po stronie sprzedażowej widzimy pierwszy poziom właśnie na trzydzieści tysięcy pięćset, czyli na tym poziomie psychologicznym. No i później dosyć daleko właśnie na trzydzieści jeden tysięcy, trzydzieści jeden sto i trzydzieści jeden dwieście. Więc tutaj tak kaskadowo nam się ustawiły te zlecenia, ale do tego poziomu jeszcze troszkę nam tutaj brakuje. Teraz zobaczmy sobie wskaźniki ProCharts. No i co tutaj od razu rzuca nam się w oczy? Rzuca nam się po pierwsze cały czas odpływ stablecoinów. Po drugie, cały czas wpływa nam coraz więcej bitcoinów, czyli ta pompa do góry mogła być sztuczna, chcąc tutaj możliwe bardzo fajną ilość bitcoinów sprzedać jeszcze wyżej. No i co ciekawe, widzimy, że po tym starcie tutaj ulica nam się odpaliła, znowu zaczęły się zakupy. Wskaźnik C B R nam tutaj pokazuje cały czas na praktycznie żółto. Tylko w jednym miejscu mieliśmy taki pik właśnie na niebieski kolor i to właśnie było podczas tej podbitki, czyli tutaj dodatkowo jakaś instytucja podbiła nam tutaj tą cenę dosyć mocno. Więc tutaj warto obserwować, co się może w najbliższych godzinach bądź dniach właśnie dziać z tymi bitcoinami, więc tutaj bardzo ciekawa sytuacja. Teraz może lecimy dalej, bo przygotowałem dla Was kilka kryptowalut i na koniec będzie jeszcze indeks S P pięćset, gdzie dzisiaj też właśnie odpaliłem pozycję, więc najpierw zobaczmy sobie Ethereum, które znowu powyżej dwa tysiące sto dolarów, dokładnie dwa tysiące sto sześć. No i co prawda tutaj nie wybiliśmy wyższego szczytu, tylko zatrzymaliśmy się praktycznie przy tym pierwszym podbiciu, które miało miejsce czternastego kwietnia, więc tutaj robi nam się taka konsolidacja, no i możemy się dosyć długo tutaj bujać. Ja co prawda po cichu przy tym zjeździe na Bitcoinie liczyłem, że może zaliczymy tutaj poziom dwóch tysięcy dolarów, ale jednak był to dosyć odległy tutaj poziom. A teraz zobaczmy sobie C O T I. To jest właśnie pozycja z wczoraj, gdzie wczoraj pod wieczór wpisałem ją właśnie na Discordzie. Z tego względu, że było widać, że tutaj bardzo mocno ciągnie nam C O T I właśnie do tego oporu w okolicach jedenastu centów. No i faktycznie tutaj dostaliśmy dotknięcie tych jedenastu centów. Ja co prawda ustawiałem się troszkę poniżej, dokładnie na tej żółtej linii. No i widzimy bardzo fajna tutaj formacja spadkowa. No i cena nam chwilowo zatrzymała się tutaj w okolicy dziesięciu centów. Ja po cichu liczę na zjazd tutaj do dziewięciu centów. W tym momencie tutaj już przebiłem na tej pozycji na dźwigni razy dwadzieścia, już jest ponad sto dziesięć procent, dlatego tam już na BingX odpaliłem właśnie stop lossa kroczącego, więc tutaj w najgorszym wypadku będę na zero, więc tutaj można spać spokojnie, a jeżeli faktycznie dolecimy do, do tych dziewięciu centów, no to tutaj będę realizował zyski, z tego względu, że tu jest bardzo wysokie prawdopodobieństwo odbicia, no i nie chciałbym tracić po prostu tych zysków. Więc pamiętajcie, jeżeli nie macie konta na BingX, to Was zapraszam, tam mamy właśnie tego stop lossa kroczącego, no i z mojego linku pod filmem macie też tańsze opłaty, więc warto, myślę, z tego skorzystać. A o stop lossie kroczącym też był film i gdzieś na kanale, jak wpiszecie, to na pewno bez problemu go znajdziecie. Więc sytuacja na C O T I wygląda bardzo fajnie. No i co prawda Tutaj przy tych spadkach, tu akurat w tym samym momencie na Bitcoinie była pompa do góry, więc widać, że tutaj C O T I bardzo technicznie, typowo się tutaj zachował. No i co ciekawe, gdybyśmy faktycznie dostali jeszcze jakiś teraz zjazd na Bitcoinie i na indeksach, gdzie na przykład na indeksie S P pięćset jest bardzo prawdopodobne, że może nam teraz spaść w dół, no to może pociągnąć nam właśnie C O T I spokojnie do tych dziewięciu centów. Więc tutaj sytuacja cały czas otwarta. Teraz zobaczmy sobie B N B, które też zachowało się bardzo tutaj wręcz wzorcowo i przy tych spadkach odbiło się właśnie od tego wsparcia na trzysta trzydzieści siedem dolarów. Co prawda dwukrotnie zaliczyło ten poziom, no i odbiło nam do góry, ale już co prawda nie miało tyle siły co poprzednio, no i zatrzymało się praktycznie w połowie tutaj tego poprzedniego wzrostu, co może świadczyć tutaj o braku już takiego impulsu do góry, więc tutaj możliwe, że właśnie będziemy próbować zbijać cenę i w bardzo bliskim czasie tutaj możemy znaleźć się już pod właśnie tą strefą na trzysta trzydzieści siedem, a nawet tutaj w okolicy trzysta dwanaście bym bardziej zakładał tutaj zjazd aż do tego poziomu. Teraz lecimy dalej. Kolejnym coinem takim na dzisiaj to będzie A P T. I tutaj co ciekawe, po tym zjeździe cały czas tutaj poziom dwunastu dolarów i dwudziestu centów bardzo mocno nam wybrania spadki. No i cena tutaj wielokrotnie już się odbijała. Co prawda nawet mieliśmy troszkę głębszy zjazd do dwunastu dolarów i trzynastu centów, ale cenę też z powrotem nam wyprowadziło do góry. No ale tutaj bardzo ciekawe, że każdy szczyt jest już coraz niżej. Tak samo dołki tutaj robią się coraz niżej, więc bardzo możliwe, że za chwilę przebijemy. No i przy zrobieniu retestu odpowiedniego możemy nawet tutaj zlecieć poniżej jedenastu dolarów. Teraz zobaczmy sobie Ethereum Classic, gdzie też bardzo ciekawa aktualnie sytuacja. Ethereum Classic aktualnie za dwadzieścia dwa dolary. No i cena nam tutaj idealnie odbiła się od tego oporu na dwadzieścia dwa dolary i dwadzieścia centów. Więc tutaj bardzo możliwe, że teraz będzie chciało nam polecieć w dół, nawet tutaj wybijając dwadzieścia jeden i pół centa. Więc tutaj bardzo możliwe, że dostaniemy jeszcze tutaj głębszy zjazd. Co prawda bardzo prawdopodobne, że z powrotem jeszcze raz chociaż przetestujemy ten poziom Dlatego kto nie zdążył tutaj wejść, myślę, że jeszcze będzie okazja załadować się na tej żółtej linii. I teraz coin dobrze Wam znany, czyli Gala, która aktualnie zrobiła bardzo fajny tutaj strzał do góry i tutaj praktycznie z tego wsparcia wystartowała w dniu dzisiejszym właśnie do swojego najbliższego oporu na niecałe pięć centów. No i tutaj bardzo możliwe, że będzie chciała nam za chwilę zaliczyć zjazd z powrotem do tych czterech przecinek dwóch centów. Więc tutaj myślę, że jest okazja do fajnego shorta, no ale mam nadzieję, że nam tutaj Bitcoin tego nie zepsuje. Dlatego ja tutaj zapobiegawczo stawiam już sobie stop lossa, gdzie dokładnie opisałem wszystko, całe wejście właśnie na gali tutaj na Discordzie. Jest dokładnie opisane, w którym, gdzie miejscu będę ewentualnie uciekał stop lossem. I to z kryptowalut na dzisiaj tyle będzie. Jeszcze tylko zerkniemy sobie do indeksu S P pięćset, gdzie tutaj wchodziłem sobie z automatu w shorta. Z tego względu, że cena nam doleciała tutaj do tej czerwonej linii, gdzie wielokrotnie dostawaliśmy spadki. Ja co prawda tutaj pierwszego shorta miałem otwartego właśnie z tej strefy, po czym widziałem, że tutaj nie ma sensu tego dalej trzymać i pogłębiać straty, więc tutaj zamknąłem na stracie. No i teraz po prostu będę chciał to odrobić właśnie z tego miejsca. Oczywiście przy mocniejszej podbitce powyżej cztery tysiące dwieście dolarów, no myślę, że będzie warto tam rozważyć dołożenie do marginu. Co prawda to jest wejście tylko za kilka stówek, ale myślę, że przy tym zjeździe nawet do okolic poniżej czterech tysięcy, no myślę, że to fajnie by dało zarobić. Ja dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Życzę Wam przyjemnego wtorku. Słyszymy się oczywiście już jutro. No ale może być sytuacja, że w sobotę nie będzie nagrania z codziennej analizy i po prostu wleci to nagranie w niedzielę, a na sobotę planuję wrzucić Wam filmik właśnie z aplikacji M E X C Global, ale to jeszcze bliżej właśnie weekendu taka informacja wpadnie tutaj na kanale. Do usłyszenia, do jutra. Hej!